Cześć, witam Was w kolejnym odcinku NIEMAJAKWWINNICY. Dzisiaj jesteśmy w jednym z najważniejszych miejsc w Polsce dla winiarstwa, w Lubuskim Centrum Winiarstwa z Marcinem Nowakiem, który dalej opowie nam, co tutaj możemy zobaczyć i dlaczego jest to tak ważne miejsce dla winiarstwa w Polsce.
Witam wszystkich, witam Cię, Aleksandro.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Lubuskim Centrum Winiarstwa w Zaborze, w województwie lubuskim, jak sama nazwa wskazuje.
Tak.
Dlaczego najważniejsze miejsce? Ponieważ jest to pierwsze w Polsce miejsce dedykowane przez samorząd województwa rozwojowi branży winiarskiej, czyli utworzone ściśle po to, żeby rozwijać możliwości winiarskie nie tylko tej gminy, tych okolic, gdzie jesteśmy, ale całego województwa.
Aha. Mhm.
Uznano kilka lat temu, że jest to bardzo istotna branża dla regionu, dla promocji, tak, dla promocji jest wyróżnikiem, dlatego warto stawiać na to winiarstwo, żeby ono sobie tutaj, tak jak w dawnych czasach radziło, bo przypomnę, że na tych terenach winiarstwo od połowy dwunastego wieku występuje w formie komercyjnej, o czym pewnie jeszcze więcej powiemy w środku.
Mhm. Dla tego regionu, tak? Mhm. Mhm. Tak.
Więc w dużym uproszczeniu mówiąc, jest to miejsce, w którym zapoczątkowano taką zorganizowaną działalność na rzecz branży winiarskiej, a obok mamy jeszcze do tego wszystkiego winnicę samorządową, też inicjatywa samorządu województwa.
Mhm. Która jest dosyć spora.
Tak, jest to winnica trzydziestopięciohektarowa, ma już dziesięć lat, dziesięć lat temu marszałek województwa.
Mhm.
Pani, panie mają dużo wspólnego z rozwojem winiarstwa w Polsce, więc Elżbieta Anna Polak, marszałek województwa, po prostu zainicjowała tutaj sadzenie krzewów.
Mhm.
Dzisiaj już jest to winnica produkcyjna o potencjale chyba wciąż największym w Polsce, bo jeżeli chodzi o obszar.
Aha. No, tak, no bo to jest bardzo duży obszar.
Tak, z tych dwóch względów chociażby pierwsze centrum, największa winnica, możemy mówić, że serce polskiego winiarstwa bije w Zaborzu.
Mhm. I też można powiedzieć, że jest to takie miejsce, które zmienia postrzeganie wina w Polsce, tak? Ponieważ mogą tu przyjeżdżać turyści i jednocześnie są edukowani i przedstawiana jest im ta historia i winiarstwa, i produkcji. Także trochę ta mentalność i to jakby w ogóle postrzeganie wina jest tutaj zmieniane.
Bardzo dobrze to, Aleksandro, odczytujesz, bo rzeczywiście ta oferta jest kompleksowa. Od odnawiania tradycji, bardzo bogatych tradycji historycznych tego regionu, poprzez edukację winiarską, nie tylko w zakresie zakładania własnych, czasami może nawet przydomowych upraw, takich pierwszych kilku krzewów, które się później zmienią w winnice, ale chodzi też o kulturę winiarską.
Mhm. Mhm.
Bo my musimy odbudować kulturę winiarską. Polacy kiedyś wino cenili, znali się na winie.
Tak, tak, tak.
Później to wszystko w wyniku nie tylko z winy nas samych, ale całej historii, która się przetoczyła przez nasz, nasz kraj, zmieniło.
Będziemy o tym jeszcze mówić, prawda?
Tak, oczywiście.
No więc właśnie, to do tego na pewno wrócimy.
Zaproszę Cię do środka jak Nowak Kowalską i porozmawiamy sobie więcej też o tej historii.
Mhm. <laughs>
Ale ta kultura winiarska także, no i jeszcze realna pomoc samym winiarzom, o czym pewnie powiemy na końcu, ale też do tego wątku wrócimy.
No właśnie.
Także, tak jak stwierdziłaś, jest to wielowątkowa działalność na rzecz rozwoju winiarstwa, nie tylko w regionie, w całym kraju również, bo i turyści z Polski, z zagranicy nas odwiedzają w formie zorganizowanej i indywidualnie.
No właśnie.
I cały czas no, mamy nadzieję, że wrócimy do tego okresu, kiedy to centrum będzie całkowicie otwarte, ale cały czas tutaj się ludzie przez cały rok pojawiali.
No to właśnie o to nam chodzi. A teraz jesteśmy w pierwszym miejscu, które się zwiedza, tak?
Tak, tutaj się zaczyna ścieżka dydaktyczna.
Ścieżka dydaktyczna.
Tutaj zapraszamy na początek, obojętnie czy jesteśmy indywidualnie w centrum, czy z grupą, ale zaczynamy tutaj, bo warto wytłumaczyć na początek, dlaczego to winiarstwo od tylu wieków tutaj z powodzeniem się uprawia.
Aha. Mhm, mhm.
No, jak wiadomo, w każdym regionie winiarskim potrzebnych jest kilka czynników. To są przede wszystkim czynniki klimatyczne, ukształtowanie terenu. Nie inaczej jest tutaj.
Mhm.
Widzimy winnicę samorządową, jak wspomnieliśmy, i ona ma, nie wiem, czy to będzie wyraźnie widać, ale takie charakterystyczne obniżenie w kierunku południa, bo chodzi o tą wystawę południową tutaj na tych terenach pofałdowanych wokół Zielonej Góry, wzdłuż środkowej Odry, często właśnie takie ukształtowanie terenu występuje.
Mhm. Znajdujemy. Mhm.
Tak, to jest wał zielonogórski, on się tutaj mniej więcej zaczyna, opada bardziej na południowy zachód. To są wzniesienia do mniej więcej dwustu metrów nad poziomem morza, ale bardzo często tak właśnie fajnie wyprofilowane i to sprzyja działalności winiarskiej.
Czyli właśnie taka wystarczy delikatne wzniesienie, wcale nie potrzeba bardzo ostrych tych wzniesień, żeby tutaj nasłonecznienie i odpowiednie warunki dla winiarstwa były.
Oczywiście no, optymalne byłoby to nachylenie takie jak na winnicach tarasowych, ale tutaj jest to pod mniejszym kątem.
Mhm.
Natomiast najważniejsze, że nie są to takie płaskie zupełnie tereny, na których też oczywiście możemy działalność winiarską prowadzić, no ale tutaj jak winiarz już się tym instynktem wyczuje, już wie, gdzie nie będzie zmrażać, gdzie będzie więcej tego słońca, no to sobie poradzi.
Jak najbardziej płaskie tereny. Mhm. Mhm. Aha. Dobrze, a co jeszcze sprzyja tej uprawie? Co ma wpływ również na to, jaka, jakie wino później powstanie z tej winorośli?
Wino to pochodna ziemi, tak? Te gleby są luźne, piaszczyste, one są nieurodzajne dla innych branży rolniczych może, ale akurat dla winiarstwa są dobre pod tymi, pod tymi warstwami piasku, gdzie korzenie znajdują ciepło, są iły, są gliny, są już te składniki mineralne, wilgoć, więc te, te warunki glebowe, powiedzmy językiem rolniczym, są również korzystne.
Mhm. Dobre.
No jest Odra, jej nie widzimy, bo nam las zasłania.
Aha.
Na szczęście ten las jeszcze jest.
Czyli jest za lasem.
Tak, jest za nami, za twoimi plecami płynie Odra.
<laughs>
To jest ważny czynnik regulujący pogodę w, i w regionach winiarskich pożądane od Renu, poczynając, no przecież mnóstwo takich przykładów możemy spotkać.
Mhm. No tak, zatrzymuje czasami burzę, a z, z kolei daje ochłodzenie w le- latem, tak?
A jak weźmiemy, że tutaj przez większość roku wiatry, jeśli wieją, to wieją tak jak dzisiaj z zachodu, czyli na kamerę i czasami może tam na mikrofon to wpływać, ale one niosą ze sobą ciepłe powietrze i wtedy ta Odra czasami potrafi sobie powiedzieć, dobrze, przyda się winorośli trochę więcej ciepła, zatrzymam taki front, niech on sobie tutaj w tych zagłębieniach się odłoży i podgrzeje te krzewy winorośli.
Aha. Przeżyjemy. <laughs> Aha. Aha. Zostaje w tamtym miejscu. O. Teraz jesteśmy w sali, w której poznamy trochę więcej historii winiarstwa.
Tak, jest o czym opowiadać na ten temat, to jest ponad osiem wieków, ale tutaj od razu uspokajam, nie Przeprowadzimy epoka po epoce, będziemy oczywiście mówić.
Mhm. Czyli nie osiem godzin. <laughs>
Nie, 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 to nie będzie wykład z historii, tylko to będzie takie kompleksowe przedstawienie tego, co najważniejsze w winiarstwie.
Mhm.
No i skupiamy się jakoś bardziej na dwóch charakterystycznych momentach, czyli na początku tego winiarstwa przyjęto, że to jest rok tysiąc sto pięćdziesiąty, wzmianki pisane są co prawda późniejsze, ale można przyjąć rzeczywiście dwunasty wiek to jest początek winiarstwa tego komercyjnego na tych terenach.
Mhm. Aha.
Wcześniej możemy mówić o winnicach na, ty, na, na całym tym obszarze, bez żadnej wątpliwości, działających przy różnego rodzaju miejscach, tak, opactwach, klasztorach, tam gdzie wino produkowano na potrzeby mszy, dokładnie.
Przy kościołach? Mhm. Do mszy, tak? No właśnie.
Czyli na pewno te winnice były wcześniej, ale wraz z napływem ludności z innych terenów Europy ta sytuacja tutaj zaczęła się zmieniać i zaczęło się pojawiać takie winiarstwo komercyjne, jakie jest nam najlepiej w sumie znane.
Mhm.
A to wszystko za sprawą imigrantów, gdyby ktoś pytał. Najprawdopodobniej tak się stało, że to winiarstwo tutaj
Czyli to wcale nie Kościół rozwijał to winiarstwo, tylko on tak na swoje potrzeby tylko i wyłącznie, tak?
też, ale tak, tutaj mieszkańcy Flandrii, taka jest tradycja jeszcze z dziewiętnastego wieku się wywodząca z takich pierwszych badań, że to właśnie oni przybywając na te tereny z obszarów dzisiejszej Belgii przywieźli i wiedzę technologiczną, i umiejętność produkcji i, i uprawy, i odmiany też prawdopodobnie mogły być jakieś inne, więc no, trzymamy się takiego wątku, on też pokazuje, jak zmienne losy tych ziem były, na których teraz jesteśmy.
Mhm. Mhm. I umiejętność, no właśnie. No właśnie, bo na pewno w pewnym momencie opowiemy o tym, jak to się wszystko zmieniło pod kątem ilości tej uprawy tutaj na tych ziemiach.
Tak, docieramy to wszystko, ten cały miks ludzi, którzy przybywali z różnych stron, gdzie winiarstwo czasem było dużo bardziej znane na wyższym poziomie, powodował, że to ten proceder miał się tutaj dobrze i doszło do takiego momentu, że rzeczywiście nastąpiła, można powiedzieć, eksplozja za sprawą lekkiej zmiany pogody, bo zaczęło robić się cieplej.
Mhm. Mhm. Czyli klimatu, tak? Mhm.
Tak możemy wnioskować po zapiskach kronikarskich.
Powiedzieć. Mhm.
O ile ten siedemnasty wiek to była bardzo zła pogoda i to przetrzebiło winnice europejskie, to już osiemnasty wiek charakteryzował się wyższą średnią temperatur i na tych terenach już obserwujemy od początku osiemnastego wieku gwałtowny wzrost upraw winiarskich.
Mhm.
I doszło do dwóch takich momentów ciekawych, tak?
Aha.
I teraz
No to już coś czuję takiego ciekawego bardzo.
tak, teraz Nowak będzie Kowalską przekonywał, że nie musimy szukać w Europie regionów winiarskich. Jak ktoś nas zapyta, znasz jakiś region winiarski, to możemy powiedzieć Toskania, Burgundia, winnice nadreńskie. Nie musimy aż tak daleko szukać.
Mhm.
Możemy sobie środkowe Nadodrze Dzisiejsza ziemia lubuska, województwo lubuskie to są właśnie te obszary typowo winiarskie.
No właśnie.
Proszę sobie wyobrazić, tysiąc siedemset dwudziesty ósmy rok i tutaj w Zielonej Górze zakazuje się zakładania nowych winnic.
Mhm.
Ich jest tak dużo, za dużo jest ich po prostu.
Jest za dużo. <laughs>
W winiarniach ciekawostka, już nie pito na kufle, na beczki, na godziny pito, bo tego wina było tyle, że można było spokojnie wziąć z czystym sumieniem.
O, myślę, że nie jedna osoba chętnie by coś takiego teraz też uskuteczniła.
Nie wiem, czy nie zdradzę jakiejś tajemnicy tutaj kuchni oprowadzania, ale jest wiele postulatów od turystów, żeby doprowadzić winiarstwo w regionie właśnie do takiego stanu, żeby znowu winiarze sprzedawali na godziny, żeby było wina za dużo.
Żeby wina było za dużo. <laughs>
I to jest pierwszy dowód na tą winiarskość.
Mhm.
Drugi dowód też w kronice, to jest pierwszy spis powszechny winnic.
Aha.
Zagadka, Olu, może zabawimy się tutaj.
Już się boję.
tysiąc osiemsetny rok, spisują winnice wokół Zielonej Góry i tutaj w najbliższych okolicach na, na ziemi lubuskiej. I ile wychodzi w samym mieście.
Czytałam o tysiącu sto, ale czy to nie było trochę mniej? Bo to chyba był większy obszar, te tysiąc sto.
Zaliczam tę odpowiedź siedemset hektarów w samym mieście, biorąc pod uwagę, że pewnie co najmniej połowa była w pobliżu, jak nie drugie tyle, to można mówić o ponad tysiąc
No właśnie. Czyli te, te tysiące to były większy obszar, a na same, samo miasto siedemset hektarów.
siedemset hektarów. Taki zapis jest w kronikach.
Czyli teraz w Polsce pięćset pięćdziesiąt, tak?
pięćset pięćdziesiąt kilka.
Czyli tu było, na samym, w samym mieście było więcej winnic niż obecnie w całej Polsce.
Tak wygląda potencjał winiarski tych ziem i warto o tym pamiętać, kiedy myślimy o współczesnym winiarstwie. Stąd to, o czym mówiłem na początku, czyli ta konsekwentna polityka rozwoju winiarstwa w naszym regionie. Ale jest też jeszcze jeden dowód, taki bardzo ciekawy, tak.
Cieszę się, że w takim razie... Ach, coś mamy jeszcze.
Niech będą trzy dowody, bo to ta trójka to zawsze ładna liczba, więc ten trzeci pokażę Ci w nieco innym miejscu.
Dobrze, to idziemy.
Ten trzeci punkt to mapa Księstwa Głogowskiego.
Mhm.
No dokładnie mówiąc, to jest reprint mapy, czyli kopia.
Trzymaj się, żeby było widać.
Natomiast no, w takim kształcie, w jakim funkcjonowała w połowie osiemnastego wieku.
Mhm.
Była tutaj taka sporna sytuacja na tych terenach, nie pierwsza w ich historii. Monarchia habsburska i Prusacy chcieli sobie ten kawałek ziemi <laughs> wyrwać, bo to była już zasobna ziemia.
Mhm. Przejąć.
No i ta mapa powstała, ona najpierw była wykorzystywana w celach wojskowych, a później, jak już e, się wszystko wyjaśniło, to zyskała ten ozdobny kartusz i ten kartusz e, wydaje nam się dzisiaj, że był zdobieniem przede wszystkim, ale on miał funkcję informacyjną, czyli pokazywał współczesnym, co jest specjalnością danego regionu, jakie główne specjalizacje można na tych terenach znaleźć.
Mhm. Mhm. Regionu.
My tu mamy, ja pokażę palcem, fragment województwa lubuskiego, jego południową i środkową część i na najbardziej z winiarskiego powodu i z racji tego udowadniania winiarskości tych terenów interesuje nas to miejsce.
Mhm. Aha.
No jak widzimy, beczki z winem, nad nimi winogrona, odpoczywa Bachus po ciężkiej pracy i jeszcze tutaj niektórzy mówią, że są bachusiątka dookoła.
Tak.
No a jest bardzo ciekawa rzecz również w tle, tak zupełnie z tyłu, te wzgórza.
Mhm, wzgórza, no właśnie.
To nie są wzgórza, gdzie rosną jakieś pojedyncze drzewa. Tak uprawy winiarskie w tamtych czasach wyglądały.
Całe wzgórza.
Tak jest, palikowo, punktowo sadzono winorośl, nie w rzędach, tak jak współcześnie, więc jeśli ktoś zastanawia się, co to takiego, no to to są właśnie ujęte winnice.
Aha, czyli zupełnie inaczej. One rosły wokół palika, tak?
Inna była forma wtedy produkcji, niżej te krzewy, one właściwie stykały się bezpośrednio z podłożem, nabierały tej glinki, później przy oczyszczaniu wina to miało znaczenie, no ale też nabierały chorób, były bardziej podatne, więc później dla ułatwienia produkcji podnoszono to.
Mhm. Aha. Mhm. Podnioś-, podniesiono to. Mhm.
Są też zaznaczone winnice, one oczywiście mają
Są rzeczywiście, to my zbliżymy zaraz.
tak, mają swoje odniesienie w legendzie i tu jest, uważamy, już dowód przesądzający. Mam nadzieję, że Ciebie również przekonamy.
Po szczycie winiarstwa zaczęły się problemy.
Zaczęły się problemy, ale nie z winy samych winiarzy. Po prostu świat idzie do przodu i czasami nic na to nie możemy poradzić.
Mhm.
I tak tutaj było. Pojawiła się kolej, czyli transport zaczął ewoluować i można było już sprowadzać gdzieś z innych, egzotycznych często rejonów Europy albo świata inne wino.
Mhm.
No i konkurencja na rynku stała się bardzo wymagająca dla tych miejscowych winiarzy, nazwijmy ich lubuskimi.
Też czytałam, że wiele winnic zostało zmienionych na sady.
No tak, opłacało się bardziej sprzedać owoce tego typu właśnie, dużo łatwiej je produkować, czy warzywa mieszkańcom Berlina, niż martwić się przez kilka lat każdego roku o pogodę, o to, czy nie będzie szkodników, czy się uda wino.
Mhm.
Więc ludzie no, często szukali bardziej pewnych źródeł dochodu.
Dochodu.
Mhm.
Mhm.
Taka sytuacja nastąpiła w Gubinie, to jest ciekawostka, to był bardzo silny ośrodek, taki podośrodek lokalnego winiarstwa z ogromnym areałem, który przestał istnieć w ciągu chyba dwóch czy trzech dekad.
Aha.
Całkowicie ci rolnicy przestawili się na zupełnie inną produkcję.
Tu widzę coś ciekawego dla polskiego winiarstwa. E, plansza o Grzegorzu Zarugiewiczu. E, myślę, że warto powiedzieć coś więcej o tej postaci.
No, dobrze to wychwyciłeś. Rzeczywiście ważna postać dla polskiego winiarstwa i dla lubuskiego winiarstwa. Człowiek, który tutaj czasami porównujemy go do Adama Małysza, może nie byłby pan Grzegorz za, za, za bardzo szczęśliwy z tego porównania, ale, a może pan Adam, natomiast chodzi o to, że tak jak Adam Małysz odkrył skoki narciarskie dla ogółu Polaków, bo i ci, co się na sporcie nie znali, co znali, to te skoki narciarskie mieli gdzieś z boku, a potem przyszedł Adam Małysz, tak Grzegorz Zarugiewicz po odzyskaniu niepodległości odkrył przed Polakami winiarstwo i stworzył w, w, w obrębie Zaleszczyk na Podolu silny ośrodek winiarski.
Mhm. No właśnie.
Bardzo ciekawe winobrania już w latach trzydziestych w Zaleszczykach organizowano.
Mhm.
Polskie winobrania, także jest to winiarz kresowy bez wątpienia i lubuski również, bo po wojnie trafił do Zielonej Góry, tak.
Tutaj właśnie.
I tu to winiarstwo odbudowywał już właśnie na ziemiach odzyskanych.
Może powiedzmy, dlaczego to winiarstwo trzeba było odbudowywać?
Bardzo ciekawa sytuacja. To jest chyba unikat w skali europejskiej, jeżeli bralibyśmy pod uwagę regiony winiarskie, że w ciągu kilku tygodni, kilku miesięcy doszło za sprawą historii polityki tej globalnej do całkowitej wymiany ludności. Wszyscy ci, którzy nie mieści nam się w głowie, a tak to rzeczywiście było.
To się w ogóle w głowie nie mieści.
I w to miejsce tych winiarzy niemieckich zastąpili winiarze polscy właśnie z Kresów, właśnie z okolic Zaleszczyk, właśnie był wśród nich Grzegorz Zarugiewicz. Ta łączność została tutaj jakoś przekazana mimo tych historycznych problemów i dzisiaj możemy mówić, że ten ślad winiarstwa kresowego gdzieś w tym winiarstwie lubuskim na pewno jest.
Mhm. Został.
Tak?
Zmieniliśmy nasze tło, żeby opowiedzieć o spuściźnie Grzegorza Zarugiewicza.
No tak, to chyba co najważniejsze w jego działalności, w niczym nie umniejszając innym kierunkom funkcjonowania pana Grzegorza Zarugiewicza na tej płaszczyźnie winiarskiej, to jednak działalność edukacyjna. On miał tą świadomość, że musi być następne pokolenie. Nie może tak być, że ci winiarze z Kresów jak przyjadą tutaj, to po prostu będą uprawiać, no bo co dalej, jeśli nie będą mieli następców.
Tak.
czterdziesty ósmy rok, w Zielonej Górze powstaje liceum winiarskie, rzecz wyjątkowa. Działa do połowy lat siedemdziesiątych, wtedy nasze winiarstwo zostało uznane za zbyt drogie, przestawiono się na produkcję z, win, win, z winogron, na produkcję z owoców i stąd też takich parę rzeczy, z którymi się do dzisiaj musimy borykać.
Mhm. Mhm.
Cała gama win owocowych nie najlepszej jakości, znanych Polakom.
Jakości.
No niestety tych win lepszych nie mieli okazji poznać właśnie przez takie wydarzenia. I już w pięćdziesiątym drugim roku na rynek pracy trafia tutaj w okolicy grupa techników i dzień nie mała, kilkanaście osób już wyedukowanych właśnie przez Zarugiewicza i jego znajomych jeszcze z tych przedwojennych czasów.
Wcale nie mała.
I no, można powiedzieć, że praktycznie do czasu transformacji winiarnia zielonogórska, ta lubuska wytwórnia win, była jedyną chyba w Polsce lub jedną z nielicznych, bo nie chcę tutaj pierwszeństwa jej za wszelką cenę przypisywać, która produkowała autentyczne wino gronowe, czyli podtrzymała tą klasyczną, tak, tą tradycję, tą klasyczną uprawę.
Mhm. Gronowe. Mhm. Tradycje. Mhm. Jesteśmy w kolejnej sali. Tutaj widzę wiele butelek z różnych winnic.
Bo jest to sala winiarska i dlatego butelki eksponują same winnice.
Mhm.
Oddaliśmy do ich dyspozycji gabloty ze względu na to, że mamy grupy turystyczne, turystów indywidualnych, więc taka forma promocji naszego winiarstwa też jest tutaj możliwa i też pozwala nam w pewien sposób spiąć tą całą dotychczasową opowieść, bo mamy taką podkładkę, takie alibi, żeby o jakiejś jednej konkretnej butelce parę słów więcej powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Butelce z dawnych czasów, ale butelce, która była rozpoznawalna na całym świecie, a pochodziła z Zielonej Góry właśnie.
Czyli to będzie czwarty punkt przekonujący.
Możemy tak to potraktować. Do tej pory na to nie wpadliśmy, więc użyjemy w nadchodzącym sezonie. A mówiąc wprost, tak, pokażemy, o co chodzi oczywiście.
To co, pokażemy, o co chodzi. Jest czym się chwalić.
To jest Grempler Sekt, czyli niektórzy się zdenerwują teraz, zwłaszcza ci, którzy Dbają o każdy szczegół w winiarstwie.
Mhm.
Pierwszy niemiecki szampan, często takie określenie pada. Pierwsze wino musujące, które tak, przez niemieckich winiarzy.
Robione ro- metodą naturalną. Mhm.
tysiąc osiemset dwudziesty czwarty rok wyprodukowano wtedy. No i grem na tych ziemiach właśnie z winogron pochodzących z tych upraw udało się uzyskać produkt medalowy na wielu międzynarodowych imprezach i produkt znany praktycznie na wszystkich kontynentach.
Na tych ziemiach. Podkreślmy to.
W szczytowym okresie wytwórnia produkowała kilkaset tysięcy butelek rocznie.
Mhm.
Później już tak popularna nie była, bo się konkurencja też zwiększyła i trochę ta tradycja.
Czyli zaczęły się po prostu pojawiać kolejne te szampany.
Tak, kolejne produkty, tak, tego typu właśnie i można jeszcze spiąć tą historię, o której mówi, mówiliśmy.
<laughs> Tak.
Pytałaś o ten wiek kolejny po osiemnastym, że już tak dobrze nie było.
Tak.
Ja mówiłem, że trzeba było znaleźć jakiś wyróżnik. To właśnie był wyróżnik. Wina musujące, one pozwoliły przetrwać części producentów z tego regionu. I ciekawostka, dziś również coraz więcej lubuskich winnic szuka takiego wyróżnika, między innymi poprzez produkcję win musujących.
Mhm.
Jest współczesny Grempler Sekt, jest wino musujące z rejonu Krosna Odrzańskiego.
Są przykłady, tak? Mhm.
Coraz wyższa jakość tych produktów, także będziemy mieli za chwilę naprawdę poważne, jeżeli chodzi o jakość i możliwości, wino musujące prosto z polskich winnic.
Mhm. Świetnie. Czyli to będzie tak naprawdę coś, co będziemy, czym będziemy mogli się pochwalić na świecie i co będzie takie rozpoznawalne dla tych terenów.
Myślę, że jest to droga do osiągnięcia właśnie takiego celu. Ta droga jest już otwarta, bardzo pochlebne opinie.
I właśnie nasze tutaj warunki naturalne i te klimatyczne sprzyjają takiej produkcji.
Oczywiście te wina musujące w tych warunkach klimatycznych powstają szczególnie dobre, więc coraz więcej winnic w tym kierunku też spogląda.
Tak. Tutaj trochę kończymy. Przechodzimy od teorii i historii do praktyki, bo widzę i maszyny, i wiem, że tutaj odbywają się również jakieś szkolenia, kursy.
Tak, Lubuskie Centrum Winiarstwa, jak wspomniałem, ma kilka zadań przed sobą.
Mhm.
Część z nich realizowaliśmy już wspólnie, odnowiliśmy tradycje winiarskie tych terenów.
Tak.
Myślę, że z ciekawością też dla Państwa to będzie wabik.
Dodajmy, że to tylko były smaczki, a na miejscu można się dowiedzieć jeszcze więcej.
Dokładnie, to ta opowieść trwa znacznie dłużej z naszej strony, natomiast tutaj ze względu na, na program musimy zmierzać ku końcowi. Jesteśmy w ostatnim punkcie ścieżki dydaktycznej w sali produkcyjnej, stąd ten pogłos być może słyszany. No i o co tu chodzi? Chodzi o realną pomoc winiarzy, tak jak wspomniałem, winiarzom, tak jak wspomniałem. Polega to na tym, że Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego nieodpłatnie pozwala korzystać z takich dwóch ważnych urządzeń na tym początkowym etapie procesu produkcji wina, czyli otrzytłukownica zwana przez winiarzy młynkiem.
Wcale nie mała, <laughs> także tak.
Wcale nie mała, bo to już są urządzenia do dużej produkcji, to są urządzenia dla tych winiarzy, którzy tutaj w pobliżu gospodarują. No i prasa winiarska, taka też profesjonalna, umożliwiająca przytłoczenie nawet do dwóch ton owoców za jednym razem.
Mhm. Dzięki takiej pomocy winiarz nie musi tak dużo pieniędzy zainwestować w te maszyny, dzięki czemu może to traktować bardziej właśnie jako pasję.
Taki, który się zakocha w winiarstwie, ale jeszcze nie planuje małżeństwa, może też u nas skorzystać z takiej mini prasy do pięćdziesięciu kilo, także nawet jeśli ktoś ma parę krzewów.
Tak, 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 tak. A! Czyli tutaj tak naprawdę rzeczywiście możemy nawet tego naj... hobbystę tak naprawdę wspomóc.
Tak, możemy i mamy już z zeszłego roku przykłady tłoczenia właśnie takich niewielkich ilości winogron, żeby sprawdzić sobie samemu, ci ludzie to robią, żeby zobaczyć, czy to będzie ich pasja, bo no, małżeństwa bez pasji nie może być, tak?
Mniejszych ilości. Tym bardziej, że to troszeczkę trwa. Nim win-, winorośl dojrzeje, nim będzie odpowiednia, żeby wydać owoc, a potem zresztą przerobić to właśnie wino. No i ta nauka. No to jest ogrom wiedzy i ogrom czasu.
Tak. To jest kilka lat, nie ma sensu, żeby tylko teorię wtedy poznawać, warto też spróbować, jak nam idzie z uprawą i z produkcją.
Od razu. Mhm.
I tutaj właściwie od tego poziomu amatorskiego do pełni profesjonalnego można z takiej pomocy nieodpłatnie dzięki samorządowi województwa skorzystać.
Jesteśmy na winnicy, wieje jeszcze bardziej niż na początku naszego odcinka, więc tak.
Ale z zachodu, czyli ciepłe powietrze idzie.
I dlaczego tutaj przyszliśmy?
Bo zawsze kiedy zobaczymy, że ktoś, kto nas odwiedza, łapie tego bakcyla z zainteresowaniem, pyta o kolejne szczegóły, to jeszcze radzimy mu, żeby przyszedł na winnicę samorządową, gdzie jesteśmy, na jej jeden z najwyższych punktów, skąd bardzo ładnie widać całą okolicę, kiedy krzewy już są zielone, to ta atmosfera tutaj jest naprawdę bardzo winiarska, tak to można powiedzieć.
Aha. Mhm.
No i też i robią wrażenie te hektary.
Ogrom zresztą tej winnicy, tak? Tak.
I też przy tej okazji zachęcamy, żeby w ramach turystyki pieszej na terenie gminy Zabór spróbować w najbliższym lesie nawet poszukać sobie takich autentycznych pomników przyrody, winiarskich pomników przyrody, czyli tych autochtonicznych szczepów, bo one tu występują.
Mhm. Mhm.
To mowa o krzewach, które mają już grubo ponad sto lat, występują dziko, ale wciąż są vitis vinifera, czyli są tymi odmianami szlachetnymi.
Mhm.
To jest karmazyn w zachodniej terminologii, Tauberschwarz, Pinot Noir, Pinot Gris, to jest chrupka złota. Można różne odmiany, które tutaj w tych warunkach klimatycznych, mimo że są dzikie, nikt o nie nie dba, wciąż wydają owoce, stają się mocniejsze, być może niedługo stąd będą jakieś bardzo fajne szczepy pochodzić, bardzo mocne dzięki takiej zaprawie.
A, no właśnie, czyli to... No właśnie, bo mówi się, że w Polsce e, Vitis vinifera raczej się nie nadaje do, do naszych warunków.
A tutaj same sobie.
A tu jest coraz lepiej z tym wszystkim. Te odmiany, które wykorzystywane są w produkcji, to już też są bardzo często odmiany szlachetne.
Mhm.
Te klasyki w winie czerwonym Pinot Noir, w winie białym Riesling, to już tutaj jest normą.
No właśnie, tak.
Są też oczywiście krzyżówki, są hybrydy. Z racji tego, że one były jakby pewniejsze co do plonowania w tym pierwszym etapie winiarstwa.
Mhm.
Teraz, kiedy jest już doświadczenie, kiedy już tego areału jest więcej, kiedy można coś poświęcić na zdobycie nowych doświadczeń, winiarze z tego chętnie korzystają i być może, być może te odmiany ich przekonają, no jeżeli ktoś pomyśli sobie, tak, warto, warto do lasu i, i, i poszukać tego jeszcze jako ten bonus właśnie, na który Cię zaprosiłem.
Mhm. I, i decydują się właśnie na te odmiany. Czyli tu warto do lasu się wybrać. Mhm. No właśnie, bo e, tak rozmawialiśmy wcześniej, że można tu spędzić miło prawie cały dzień, no bo dowiedzieć się bardzo dużo w centrum, pójść na spacer, przejść się po winnicy, zjeść coś tutaj sobie, jakiś piknik zrobić, też jest taka możliwość.
Wszystko to można rzeczywiście na terenie Centrum Winiarstwa codziennie w sezonie od dziesiątej do szesnastej jesteśmy czynni i można bez problemu nas odwiedzać, bez zapowiedzi przyjeżdżać, zawsze coś ciekawego się znajdzie, tak, dokładnie tak.
A, czyli zawsze można przyjechać. No świetnie, no to...
Także mam nadzieję, że to nie twój ostatni przyjazd.
O nie, na pewno przyjedziemy tutaj. Jest tyle winnic, które trzeba poznać akurat w tym miejscu, że warto odwiedzić właśnie to miejsce. No to cóż, dziękujemy i zapraszamy wszystkich turystów, nie turystów, hobbystów winiarskich, wszystkich, którzy chcą o winie dowiedzieć się czegoś więcej.
Bardzo dziękuję. Zapraszamy do najbardziej winiarskiego województwa, najbardziej winiarskiej gminy, do jedynego centrum winiarstwa, na największą w Polsce winnicę.
Jakiego mie- <laughs> Tak.
Już więcej nic nie możemy chyba znaleźć, żeby skusić turystów. Dziękuję bardzo, dziękuję za wizytę i zapraszamy.
My również, tak. Zapraszamy, podkreślmy jeszcze raz nazwę. <laughs> Lubuskie Centrum Winiarstwa.
Lubuskie Centrum Winiarstwa w Zaborze, województwo lubuskie. Zapraszamy.
Tak.